No przede wszystkim chcę podkreślić, że gospodarzem tego miejsca są wszyscy mieszkańcy Tylmanowej. Ja mogę tylko się ucieszyć, powiedzieć, że dla mnie to jest wielki zaszczyt, że jestem wójtem gminy Ochotnica Dolna w Tylmanowej i jestem niezwykle szczęśliwy, że tak doniosła, tak wspaniała uroczystość jak 50-lecie tej słynnej mszy papieskiej tutaj właśnie dzisiaj świętujemy. Jestem też niezwykle szczęśliwy, że mamy tak, Boża Opatrzność czuwa nad nami, że mamy tak znakomitą pogodę. Przyszło wielu, wielu mieszkańców i lokalnych, i przyjezdnych gości. Jestem po prostu bardzo szczęśliwy z tego tytułu. To jest miejsce symboliczne, które zapisuje się w historii jako przykład tego fantastycznego, rozwiniętego ruchu oazowego lat 80., lat 90., który był i w Tylmanowej, i w Ochotnicy. I ja też bardzo staram się podkreślać każdą rocznicę i każde wydarzenie historyczne, które jest ważne z punktu widzenia lokalnego i to jest jedno z tego panteonu ważnych wydarzeń historycznych.
Było nas przynajmniej 700 osób, no i przynajmniej 40 kapłanów, przynajmniej tyle, jeśli nie więcej. No i ołtarz był zrobiony z kamieni, wszystko było przygotowane, całe bochenki chleba były przyniesione, dzbany z wodą były przyniesione. I potem właśnie ten dzień miał przebiegać normalnie jako dzień wspólnoty, czyli wszystkie grupy się przedstawiają, prawda, każdy skąd przyjechał, gdzie przebywa na oazie. I potem jest Eucharystia. No i kiedy wszyscy już byli zebrani, kapłani ubrani do Eucharystii, do mszy świętej, wtedy nagromadziły się chmury, chociaż dzień był bardzo słoneczny, piękny, ciepły, gorący i nic nie wskazywało na to, żeby mogła być burza. Nikt nie zabrał parasoli. Okazało się, kiedy zaczęła się ta burza i ona się zaczęła równocześnie ze mszą świętą. Kiedy msza się rozpoczęła, to i burza, pioruny, dosłownie pioruny i ulewa wielka. No i na szczęście dwie osoby, które przed słońcem praktycznie zabrały parasole, te uratowały, że można było przykryć kielichy właśnie na ołtarzu tymi parasolami, żeby ich nie zalało. A ksiądz kardynał, widząc, co się dzieje, po prostu swoją homilię ukierunkował do tego, co jest, do tej przyrody, do tego wszystkiego, co przeżywamy, co jest, i oddawał nas wszystkich i cały świat Panu Bogu. Ale cóż, wszystko było zalane. Wszystko było zalane, było mokrusieńko tutaj, nigdzie nie można było usiąść, więc zrobili naradę szybciutką z księdzem kardynałem, ojciec Franciszek, i postanowili zejść do Tylmanowej ku kościele.
Ponieważ słońce już zaświeciło, więc mówili to po drodze trochę się wysuszymy i tam będzie ciąg dalszy.
Mnie akurat wtedy przypadło w tym czasie przepilnować kuchni, bo tam zachorowała kucharka i w ogóle. I w tym dniu, kiedy Ojciec Święty, kiedy kardynał był na Błyszczu, ja musiałam zostać w kuchni, bo mówią, różnie może być, przygotuj dużo picia, wszystkiego, bo chyba nas ksiądz kardynał z ojcem Blachnickim odwiedzi. Wtedy ta burza taka dała się we znaki, gdzie z góry przyszli domoknięci, jak nie wiem, myśmy na dole już przygotowali dla wspólnoty, dla tych dobrze, że nasz ksiądz proboszcz Smaga miał piękny ogród obok domu parafialnego, kościoła. Tam wszyscy się wokół starego kościółka świętego Mikołaja rozlokowali, usiedli, odpoczęli i była ta piękna godzina świadectwa i te wszystkie wspomnienia, które przynieśli z góry z Błyszczu, bo tam się nie dało ze względu na tą burzę, która szalała.
Zaczęła się godzina świadectwa z każdej grupy, począwszy od dzieci, aż do nauczycieli, wychowawców, kapłanów, alumnów. Mówili o tym, co przeżyli w oazie, co im oaza dała i czym ona dla nich jest. Takie rzeczy mówili. I ksiądz kardynał słuchał, słuchał, siedział na krzesełku, na podwyższeniu takim przy domu parafialnym i słuchał wszystkich. Kiedy skończyli, to wtedy powiedział, że kiedy was tak słuchałem, to w każdych ustach przewijało się słowo oaza, dzięki oazie, w oazie, przez oazę. Wszyscyście na różne sposoby odmieniali to słowo oaza. No i chcę wam powiedzieć, że oaza jest tylko na pustyni. Gdzie indziej nie ma oazy. Oaza tylko istnieje na pustyni. No i rzeczywiście to życie nasze jest wielką pustynią. Tutaj ten świat to życie. I jeżeli pielgrzym, idąc przez pustynię, napotka na oazę, to na pewno przeżyje i na pewno ją przejdzie. No a jeśli nie napotka, no to jest bardzo niebezpieczne, może jej nie przejść, może umrzeć. No i dlatego wam życzę, żeby tych oaz było jak najwięcej, jak najlepiej i jak najbliżej siebie, jak najwięcej, bo wtedy to życie, którym jest ta pustynia, którym jest życie, będzie bezpieczna.
Tutaj sprawował, jak słyszeliśmy, Eucharystię 50 lat temu. Bardzo umiłował piękno górskiej przyrody, zarówno w diecezji tarnowskiej, jak i archidiecezji krakowskiej, bo to były te dwa miejsca, dwa obszary, gdzie bywał tu bardzo, bardzo często. Zastanawiamy się, skąd ta predylekcja świętego Jana Pawła II do gór.
Bo to jest zaskakujące, że każdy wolny czas wykorzystał. Jak chcesz bardziej spotkać Boga, to musisz wyruszyć w góry. Jeżeli chcesz bardziej siebie odkryć, kim naprawdę jesteś, to musisz wejść w góry, ale z pewnym cierpieniem, wysiłkiem. Patrzymy na postać świętego Jana Pawła II, to właśnie uświadamiamy sobie, że góry go w jakiś sposób kształtowały, otwierały na Boga, na drugiego człowieka, ale przede wszystkim pozwalały mu też dostrzec, kim on sam jest dla siebie, dla ludu Bożego, dla Kościoła. Drodzy siostry i bracia, mamy świadomość tego, że chcemy kroczyć śladami świętego Jana Pawła II, także po tych szlakach, które w jakiś sposób nam zostawił i powiedział, żebyśmy się o nie troszczyli. Chodzi o szlaki ku Bogu i ku drugiemu człowiekowi w Jezusie Chrystusie. Jesteście tutaj z różnych regionów Polski. Widać tą różnorodność, piękno, bogactwo naszej kultury, naszej duchowości, naszej religijności. Ale wszyscy przyszliśmy tutaj w jedno miejsce, bowiem tą osobą, wokół której grawitujemy, która nas przyciąga, to jest osoba Jezusa Chrystusa. I to są święci, którzy także nas wprowadzają w tajemnicę Jezusa Chrystusa. Jest tu też postać świętego Jana Pawła II. Cieszę się, że to miejsce było i jest szczególnie cenione przez ruch oazowy. To bardzo ważne, że troszczycie się o to miejsce. Gdy wpatrujemy się w postać sługi Bożego Ojca Franciszka Blachnickiego, uświadamiamy sobie, że duchowość ruchu Światło Życie jest mocno wpisana w rzeczywistość stworzonego świata. Że on, który był specjalistą, także wykładowcą w dziedzinie liturgiki, miał głęboką świadomość, że dzieło stworzenia, w którym teraz uczestniczymy, gdzie każdy element, każdy liść, każda gałązka, każda trawka, każdy mały robaczek i te potężne przestrzenie, to jest jedna wielka liturgia. Bóg pokazuje nam, jestem, istnieję, stworzyłem ten potężny wszechświat na swoją chwałę, ale także abyście radowali się światem, abyście radowali się sobą, abyście w tej księdze życia, na którą patrzycie, tą wielką liturgię, żebyście dostrzegali moją obecność i miłość.
I może dlatego sługa Boży, ksiądz Franciszek, wybrał Krościenko i te miejsca jako miejsca wyjątkowe, gdzie duchowość ruchu Światło Życie jest wpisana właśnie w wędrowanie, w krajobraz, gdzie liturgia sprawowanej Eucharystii jest właśnie złączona z tą liturgią całego stworzenia, gdzie poszczególne etapy formacji są właśnie związane z wędrowaniem od jednego miejsca do drugiego i właśnie w przestrzeni tych gór. Wspólne wędrowanie bardzo nam w tym pomaga, aby zbliżyć się do Boga i do drugiego człowieka. Uczmy się od mistrzów, uczmy się od świętych, uczmy się od świętego Jana Pawła II, który ukochał te miejsca, które sprawiły, że mógł wejść w głębszą relację z Bogiem, gdzie mógł bardziej budować relacje z innymi ludźmi, gdzie mógł odkrywać wielość, piękno talentów, którym Bóg go obdarował.
Na tej mszy świętej jestem po raz pierwszy. Lubię góry i ta okazja dzisiejszego tutaj spotkania jest też dla mnie przyjemnością. W tej pięknej scenerii msza święta, spotkanie ludzi gór, spotkanie i praca Związku Podhalan, ale wszystkich tych ludzi, którzy się przyczynili do tego, że ta msza święta może się tutaj odbyć. Jest wielkim wydarzeniem, bo przypominamy postać Ojca Świętego Jana Pawła II, przypominamy księdza Blachnickiego, który bardzo dużo zrobił dla tego ruchu oazowego, dla uświęcania polskich rodzin, bo o tym trzeba powiedzieć. Mamy dużo do zrobienia, mamy ogromną pracę wobec tego, co się dzieje na świecie, po prostu tego zeświecczenia. Mamy dużą pracę do zrobienia i chwała Bogu, że takie spotkania, takie uroczystości, takie uroczyste msze święte jak dzisiaj ta się odbywają. Wszystkim chcę serdecznie podziękować i księżom, siostrom zakonnym, ale również ludziom, osobom cywilnym, świeckim, którzy przyczynili się do tej dzisiejszej uroczystości.